Niewyobrażalne zamieszanie wywołały pogłoski o tym, że nadchodzi produkcja, która często była motywem żartów graczy. Mowa oczywiście o Rise of Metin, czyli grze niegdyś reklamowanej jako trzecia część Metina. Niestety historia przed premierą stała się dość zawiła i aktualnie gra poza nazwą, jak podkreśla producent, nie ma nic wspólnego z kultowym Metinem dwa. Czy jednak jako oddzielna produkcja ma ona szansę zaistnieć na rynku? Zapraszam Was na szybkie spojrzenie z owej produkcji. Naszą przygodę rozpoczynamy oczywiście od kreacji postaci. Fani Metina zapewne będą szukać tutaj czterech postaci, jednak przecież jest to całkowicie inna produkcja ze wspólnym jedynie członem w nazwie. Tak więc dostajemy tutaj aż sześć ras oraz pięć klas postaci. Jeśli chodzi o rasy, będzie to Sura, który kojarzy się niewątpliwie z Metinem, krasnolud wyglądający jak wróżka, a nie brodacz, człowiek, elf, tytan oraz pandaren, który moim zdaniem jest tutaj tylko w celu czysto marketingowym. Pandy pojawiły się w WoWie, więc w Rise of Metin też powinny być, nieprawdaż? Co do klas dostajemy tutaj Berserkera, Archera, Knighta, Maga oraz Kleryka. Charakteryzacja jest z kolei tak okropna, że szkoda na nią tracić czasu. Tak więc lecimy dalej. Pierwsze wejście do gry rozpoczyna się od doboru systemu, w jakim chcemy walczyć. Są to systemy dwa i pół D, trzy D oraz dwa i osiem D. Oczywiście wita nas miła muzyczka oraz spasiony pandaren z pierwszym spośród setek tysięcy podobnych, napisanych na kolanie oczywiście mega nudnych zadań. Nic więc dziwnego, jeżeli powiem, że Rise of Metin wygląda od tej strony mega ubogo. Większość z nich opiera się na przejściu od osoby do osoby albo od osoby do spota i odklikania tego, co nam wyznaczono. Nic ambitnego, nic specjalnego. Takie rozwiązanie jednak jest do przebaczenia, jeśli gra jest estetyczna i ma do zaoferowania ciekawą mechanikę walki. Niestety tutaj również Rise of Metin nie może się pochwalić niczym. Gra wygląda odrażająco, tekstury to jakaś kpina, modele wołają o pomstę do nieba, a dynamika stoi na poziomie zerowym. Jeśli mam być szczery, to pierwsze skojarzenia odsyłają mnie do Knight Online, tyle że tamta gra wyszła w odpowiednim czasie i wygląda odpowiednio na czas wydania. Rise of Metin wychodzi w dwa tysiące trzynastym roku, a przypomina wspomnianą produkcję z roku dwa tysiące czwartego. Również walka nie wyróżnia się niczym interesującym. Dostajemy kolejnego klasycznego point and clicka z drzewkiem skilli. Ciekawostką jest jednak ich rozwój, a mianowicie ich poziomem podnosimy przy pomocy doświadczenia, które zazwyczaj służy do levelowania postaci. Samych umiejętności jest jednak na tyle dużo, że aby wymaksować wszystkie, trzeba wbić każdy poziom postaci po kilka razy. Tym samym level cap w praktyce wzrasta, gdyż zdobyte doświadczenie przekazujemy również na nasze skille. Oczywiście, jak to przystało na nowe R P G, zabrano nam możliwość wpływu na statystyki, tak więc wszystko ładowane jest automatycznie, a my musimy zainteresować się jedynie ekwipunkiem. Sam ekwipunek na dany moment zdobywamy praktycznie w stu procentach z bonusowych skrzyneczek za spędzenie czasu w świecie produkcji. Aby tego było mało, w grze istnieje autotracker. Zrobi on za nas praktycznie wszystko prócz zabicia określonej liczby mobków i kliknięcia akceptacji zadania. Po zdobyciu mounta nasz wirtualny autopilot będzie go sobie automatycznie uruchamiał, aby przemierzać szybciej wirtualne ścieżki. Tym samym Rise of Metin staje się grą dla osób nie mających czasu na jakiekolwiek poszukiwania zadań oraz zabawę.
Chyba przyszedł czas na jakieś plusy. A zaraz, zaraz, zapomniałem dodać jeszcze kilku rzeczy. Co za inteligent sprawił, że grając magiem mogę robić za tanka stojąc między mobkami, spamując jednym skillem. Rozumiałbym, gdyby takie akcje działy się na pierwszym poziomie, ale mając maga na trzydziestce, lekko farmiłem sobie spoty. Coś chyba jest nie tak z równowagą między klasami. Na koniec wypada wspomnieć, że gra daje nam możliwość pojedynkowania się i zabawy w grupie, bo tego autotracker za nas nie zrobi. Jednakowoż chyba powiedziałem już wszystko. Tym samym Rise of Metin już na starcie skazany jest na obecność w czołówce gniotów dwa tysiące czternastego roku. Czy mnie lubicie, czy też nie, musicie się ze mną zgodzić. Gra nie oferuje nic, a dodatkowo uwstecznia się w czasie i to o kilka dobrych lat. Tym samym pierwszy raz w historii tego programu wystawiam ocenę dwa na dziesięć, bo za słówko Metin w nazwie warto dać przynajmniej jeden punkcik. Jeśli jednak chcecie prawdziwego i do tego ładniejszego Metina, to zawitajcie do oryginalnej i kultowej dwójeczki. I to by było na tyle. Trzymajcie się ciepło, cześć!